Sejm uchwalił ustawę budżetową na rok 2026.
Sejm co prawda przyjął budżet z gigantycznym deficytem na przyszły rok, to blisko 300 miliardów, więc skupmy się, bo skoro nie będzie kasy na służbę zdrowia, nie będzie kasy na finansowanie refundowanych leków, to trzeba mniej jeść, mniej kupować. Będzie i taniej, i zdrowiej. Święta to nowy, dobry start, by zacząć i uwierzyć. Narodowy Program Diety Zbiorowej. Medycyna naturalna, gusła i propaganda. To nakarmi naród i odciąży uciśniony system. Ekstremalne głodówki wszak zakładają, że po 48 godzinach bez kalorii rozpoczyna się w organizmie efekt tak zwanej autofagii i komórkowej odbudowy, o czym na uniwersyteckich stronach nawet piszą.
Ten proces nie uruchamia się w czasie krótkich postów, poniżej 18 godzin, ale zaczyna działać po 24 godzinach głodu i osiąga szczyt aktywności po 48-72 godzinach. Jest to jeden z powodów, dla których głodówki są uważane za formę odnowy biologicznej organizmu.
Zrozumieli niedowierzący? To z troski. 72 godziny w sam raz na święta. Można się wzajemnie wspierać. Redukcja stanów zapalnych. Można więcej niż półtorej stówki oszczędzić. Kondycję zdrowotną poprawić i seniorze mniej leków refundowanych z apteki targać. Cały ten system zdrowia dietą cud naprawić. Tym bardziej, że...
On nie mówi o tym, że jak pieniądze znaleźć, jak oszczędzić pieniądze. On mówi, zawsze to natężenie na koniec jest większe tych emocji.
Tak.
Donald Tusk nie zarządza Polską jako premier. On nie zarządza Polską systemem ochrony zdrowia. On zarządza emocjami.
Panie Kożuszek, a jak pańskim zdaniem trener mentalny ma przygotować Polaków do Narodowego Programu Diety Zbiorowej?
Może być i będzie lepiej. Postarajmy się o to wszyscy razem.
Czyż nie o emocje i motywację w stylu dacie radę tu chodzi? Co pan historii motywacji nie zna?
Jeśli nam pomożecie, to sądzę, że ten cel uda nam się wspólnie osiągnąć.
Ale pani minister zdrowia, zadowolona z siebie, zapowiedziała, że zainwestowali w sprzęt diagnostyczny.
Wierzę w to, że to jest optymalizacja.
I że zostało kupione mnóstwo nowoczesnego sprzętu do diagnostyki obrazowej.
Tylko że w budżecie akurat na te badania kasy nie ma.
W ramach tego budżetu nowego, ja już nie mówię o tym, co jest, bo to, co jest, to tak naprawdę nic nie jest. To właśnie pieniądze na tą najnowocześniejszą, znaczy ja mówię najnowocześniejszą, znaczy w dzisiejszym cywilizowanym świecie standardową diagnostykę właśnie zostały obcięte. Więc ja nie wiem, co ona będzie z tymi rezonansami robiła. Może tam się będą kładli i będą podziwiać, jak to wygląda. Jak ktoś lubi.
Jest.
Tam w niektórych czasami muzyczkę można puścić. Ja nie mam zielonego pojęcia. Może jakieś sale relaksu będą dla niektórych.
Zasada jest prosta, pani redaktor. Stare filmy trzeba oglądać. W Galimatiasie, Koglu Moglu wyraźnie tłumaczyli. Woda co prawda do solskiej w łazience nie dochodzi, ale nie po to budowała łazienkę.
Żeby ludzie myśleli, że Solska to byle kto, nie stać nas na łazienkę?
Żeby ludzie na świecie mówili, że my to byle kto? Tomografów nie mamy? Mamy.